Siemka, dziś zobaczymy modliszkę kwiatową. Na początku damy jej coś do jedzenia i zrobimy przybliżenie, więc do dzieła. O. Ale niespokojna. O, już się jej coś nie podoba. Miejmy nadzieję, że nie będziemy się uganiali za nią. I się zajmie akurat jedzeniem, a nie będzie nam latała. Już coś kombinuje, jak zwykle. Bardzo podoba mi się ta modliszka, jest bardzo żywa. W przeciwieństwie do na przykład paradoksy, która niestety jakoś nie spełniała moich oczekiwań. Nie byłem jakoś wyjątkowo zadowolony. No ale cóż, tak czasem jest. Ach, od razu. I super. Ale konsumuję. A nazwa dokładna tego gatunku to jest w kadrze o. Zobaczymy, na ile tak sobie będziemy mogli pozwolić. No i chyba, no i bardziej już chyba nie będziemy mogli. No nic. Ale zaraz zobaczymy. O, jaka piękność. No jest. Dobry pomysł był z tym jedzeniem teraz. Bo sobie panienka normalnie siedzi i sobie konsumuje. No ale wygłodniałe zwierzę. Chlidonoptera lestoni. Pochodzi z Kenii, z Afryki. Nie jest zbyt duża, dorastają do 5 cm, więc olbrzymem nie jest.
Temperatura to tak 25-30 stopni, więc całkiem sporo, ale mała wilgotność. W ogóle nie zwilżam ani ścianek, ani torfu, ponieważ gatunek jest podatny na infekcje grzybiczne. Także lepiej nie ryzykować. Chyba że chcemy się po prostu pożegnać z nią, albo pozbyć, jak to uważa. Tak spróbujemy. O. Jaka zainteresowana, no. Dosyć towarzyska modliszka. Lubię właśnie takie. Ej, dobra. <laughs> Lecimy dalej, bo ona zaraz zje i zacznie spacerować. No, także odłożymy ją bezpiecznie tutaj. O. No i bierzemy się do nowego domu. Modliszka dostanie kostkę takich rozmiarów, a dokładnie to jest 10 na 10 na 20. Także spore. Myślałem, żeby dać tubę. Mam taką fajną tubę, ale jednak się nie zdecydowałem, bo w sumie damy tubę, to będzie troszkę większa, ale nie zaaranżujemy jej w fajny sposób. A jednak chciałbym tutaj się pobawić trochę wystrojem, więc bierzemy to właśnie szkiełko. Damy sporo fajnych rzeczy. Na początku poleci torf kokosowy. Damy tutaj takie dwie gałązki. O, akurat idealne. Mi się wydaje, że nawet powinno pasować, aczkolwiek troszkę skrócimy. Oj, dotknąłem modliszkę, dobrze, żeby nie ugryzła. Jakoś ją tu fajnie umieścić, ona jest i tak trochę duża. Trzeba i tak ją troszkę skrócić. Także zaraz wracamy. Dobra, wróciliśmy. Przycięliśmy w ten sposób. Teraz powinno się ładnie zmieścić, tylko teraz kwestia, żeby to posadzić. To też nie będzie łatwe. Ale mi się wydaje, że o, uda się. I super. I teraz tylko ugnieść ładnie, o.
To się to tak nie ruszało za bardzo. Będzie trochę pougniatać. No i dobra. Nie powinno być problemów. Chwila, chwila, chwila. Coś nam tu zaczęło uciekać. Ech. Ładnie to się biega z jedzeniem. Gdzie uciekasz poza kadr? Ty małpo jedna, wracaj tutaj. Dobra, wróciliśmy. Panienkę zagoniliśmy na pokrywkę. No dobra, to zaczynamy się bawić dalej. No, ktoś się zaczyna wspinać po swoim nowym domie, a niech siedzi. Nie będziemy utrudniali, tak patrzę. Mamy tu też taki jeden fajny kawałek. Ale jakby go... Może jeszcze by wcisnął go gdzieś. Miałbym chyba koncepcję na niego. To tak, dobra. Akurat, o. Tego się złamie, trzeba go przycinać. I tego kolegę to ja bym sadził. Myślę właśnie. A jakby się tak krzyżowały trochę, o. To by i zdecydowała sobie, gdzie by sobie siedziała. To ugnieciemy. Niech sobie. Dobra. No i super. O, nawet fajnie to wygląda. Dobra. Leci teraz mech. Teraz polecą takie porosty. No, trochę inne. Nie te typowe takie. To teraz przyjdzie takie coś. Wrzucić, o. Trochę tutaj wsadzić. A może? Czemu nie? O. Trochę za mchem. Może być. No i dobra. Mamy jeszcze takie coś. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Ale może będzie pasowało. To gdzie by to trochę dać?
Właśnie, to może gdzieś z tyłu damy. Tak mi się samo sypnęło. Fajnie są, że już będzie miała terrarium szklane, ale operować w środku to jest naprawdę dramat. O! Nawet nieźle wygląda. Nawet nieźle wygląda. A tutaj mamy jeszcze zbliżenie. Tą piękność. Tylko nam nie uciekaj. Ktoś chce chyba wejść. Nie kombinuj. Nie ma wchodzenia na aparat. Ani na statyw. No co, jedzenie zgubiłam? I teraz łazić mi się zachciało, tak? Otrzyż. No i uciekła na statyw. Dobra, skoro gwiazda nam uciekła, no to kończymy, no co? Trzeba to jeszcze posprzątać. Trzymajcie się. Na razie i hej.